Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na przepyszną golonkę pieczoną w piwie z jabłkami i ziemniakami. Golonka jest mięciutka, dosłownie rozpływa się w ustach, a skórka na niej jest wyjątkowo chrupiąca. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Do miseczki dodaję łyżkę soli i jedną łyżeczkę kminku. Jeśli kminku nie lubicie, nie musicie go dodawać. Dla mnie to właśnie kminek dodaje tej potrawie świetnego smaku. Do miseczki wcieram również dwa ząbki czosnku i dodaję świeżo zmielony pieprz. U mnie jest to pieprz kolorowy, ale jak najbardziej możecie dodać czarny. Dodam również dwie łyżki gęsiego smalcu lub jeśli takiego smalcu nie macie, jak najbardziej może to być olej. Całość bardzo dobrze wymieszam. Na gotującą się wodę, niekoniecznie osoloną, wrzucam dwie golonki. Golonki wcześniej umyłam i oczyściłam. Następnie gotuję je w tej wodzie około 10 minut. Golonki obgotowuję, aby zmiękczyć na niej skórę. Obgotowane golonki wyjęłam z wody. Jak widzicie, skórka na nich zmiękła. Dzięki temu będę je mogła łatwiej ponacinać. Golonki nacinam w kilku miejscach. Robię płytkie nacięcia, nie rozcinam skóry zbyt głęboko. I w tak przygotowane golonki wcieram zrobioną wcześniej marynatę. Dwie cebule obieram z łupinek i następnie moją cebulę pokroję w takie grubsze krążki. Następnie pokrojoną cebulę wykładam na tacę do pieczenia i układam na cebuli obgotowane golonki.
Golonki następnie wkładam do nagrzanego piekarnika. Piekarnik nagrzałam do temperatury 200 stopni Celsjusza i golonkę piekę w piekarniku z funkcją z termoobiegiem. Piec ją będę około 40 minut. W międzyczasie przygotuję ziemniaki. Tutaj mam 1 kilogram ziemniaków. Ziemniaków nie obieram, tylko dobrze je wcześniej umyłam. Ziemniaki pokroję w łódeczki. Kroję je dość grubo. Nie chcę, aby się one podczas pieczenia rozgotowały i rozpadły. Następnie 4 średnie jabłka pokroję w ósemki i usunę z nich gniazda nasienne. Jabłek również nie obieram, ale jak najbardziej możecie to zrobić, jeżeli nie chcecie, aby na jabłkach została skórka. I tak oto się prezentują moje golonki po 40 minutach w piekarniku. Dodam teraz do nich ziemniaki, które posmaruję z wierzchu smalcem lub olejem. Na tacę również dodaję pokrojone jabłuszka. Do zrobienia golonek potrzebne będzie pół litra ciemnego piwa. Ja tutaj mam 250 ml, czyli jego połowę. Piwo dodaję do golonek. Najlepsze do tego celu piwo jest to piwo ciemne, ale albo porter. Ja tutaj używam portera. I piwem polewam golonki. Tak przygotowane golonki ponownie wstawiam do piekarnika. Tym razem zmniejszam temperaturę do 150 stopni Celsjusza i golonki piekę 2 godziny bez przykrycia. Funkcja piekarnika z termoobiegiem. Co jakiś czas golonkę polewam piwem i golonki piekę dalej.
W międzyczasie przygotuję sobie drugą połowę piwa, do którego dodaję 2 łyżki miodu i całość bardzo dobrze ze sobą wymieszam. Po 2 godzinach pieczenia moje golonki wyciągam z piekarnika i polewam je piwem wymieszanym z miodem. Następnie wstawiam całość do piekarnika i golonki ponownie wstawiam do piekarnika, tym razem na 30 minut. Podwyższam temperaturę do 200 stopni Celsjusza. Golonek w dalszym ciągu nie przykrywam. I tak się prezentują gotowe golonki. Skórka na nich jest wyjątkowo chrupiąca. Ta skórka jest jak jeden duży skwarek. To jeszcze nie koniec. Do moich golonek przygotuję pyszny sos. Golonki przekładam na deskę i układam wokół niej ziemniaki, cebulkę oraz upieczone jabłka. Całość możecie przykryć folią aluminiową, po to, aby golonka nie wystygła. A ja zrobię teraz do nich sos. Na patelnię przelewam piwo i soki z pieczenia golonki i całość zagotowuję i redukuję. Sos powinien zgęstnieć i się znacznie zredukować. Pod koniec do sosu dodaję łyżkę masła i całość bardzo dobrze wymieszam. Masło doda mojemu sosowi pięknego blasku. Gotową golonkę polewam z sosem. Możecie go po prostu dodać jako dodatek do waszego dania. I gotowe. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał i chętnie z niego skorzystacie. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Jak zwykle życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!